Witam, nasza firma Auto Gaz Aries przedstawia Forda Mondeo trzeciej generacji wyposażonego w jednostkę szesnastozaworową jeden osiem o mocy stu dwudziestu pięciu koni mechanicznych, w którym wykonaliśmy montaż sekwencyjnej instalacji gazowej B R C Sequent dwadzieścia cztery. Kolejną w komorze silnika na ścianie grodziowej zamocowany został komputer sterujący, dalej elektrozawór gazu z filtrem fazy ciekłej, filtr fazy lotnej, reduktor Genius M B oraz wtryskiwacze gazowe zamocowane zostały pod osłoną silnika. Samochód dodatkowo został wyposażony w system ochrony gniazd zaworów głowicy z elektroniką sterującą niemieckiej firmy Valve-Protector. Przełącznik wyboru paliwa benzyna gaz usytuowany został po prawej stronie kierownicy w dolnej części kokpitu. Poniżej widzimy diodę sygnalizacyjną minimalnego stanu płynu lubryfikacji. Zbiornik toroidalny producenta Stako zamontowany został w miejsce koła zapasowego. Jest to zbiornik o pojemności pięćdziesięciu trzech litrów, średnicy sześćset trzydzieści, wysokości dwieście dwadzieścia pięć milimetrów. Zawór tankowania na życzenie właściciela umieszczony został w zderzaku w dolnym nielakierowanym elemencie. Tak prezentuje się Ford Mondeo z instalacją gazową B R C.